Witam was bardzo serdecznie na Igrzyskach Olimpijskich. Tutaj macie taką serię próbną, którą sobie wcześniej rozegrałem, żeby przetestować skocznie. Jak widzicie, szkoda, że tego nie nagrywałem, bo tak to byśmy już mieli to z głowy i byłbym mistrzem olimpijskim, a Kubacki wicemistrzem. No, ale teraz przejdźmy do samego turnieju. Mamy osiemdziesiąt zawodników, po pięć na każdą reprezentację, którą widzieliście w konkursie drużynowym, te same skocznie i wszystkie konkursy K O. No, nie wiem, czy odkliknąłem. Przejdźmy już do turnieju. Oczywiście gramy sześć turniejów. Medal z, z, lecz zdobywają osoby, które mają najwyższe noty we wszystkich turniejach łącznie. To będzie policzenie przez grę. Zobaczmy pierwszy skok. Kwalifikacyjny, więc tu wystarczy się zakwalifikować, chociaż też warto by było się zakwalifikować z rozstawieniem, ale takim skokiem to nas spokojnie rozstawionko będzie. Jest się w kwalifikacjach bardzo dobre miejsce. Wasiliew, Wasiliew, mój przeciwnik, skacze osiemdziesiąt pięć metrów, raczej to jest do przebicia. Oj, oj, ale za krótko. siedemnaste miejsce to nie jest to. Ja mam tutaj co sobą postawiony, postawiony cel, żeby skakać jak najdalej. I ten cel spełniam tym skokiem, ależ kapitalny skok. I to mi pozwala wbić się na siódme miejsce. Żyła wygrywa sto sześć. White Jack, którego nie było w konkursie drużynowym u Francuzów. Jack White w zasadzie. Kończy dziewiąty, tuż pode, niewiele pode mną, aż się dziwnie czuję z tym. Ale w, w drugim konkursie w Val di Fiemme musi pójść znacznie lepiej. Jest automatyczny awans, bo jestem w piętnastce, ale to nie o to chodzi. Oj, oj, oj. To nie może być rozstawienie. To jest niestety dopiero trzydziesty dziewiąty w kwalifikacjach. Skaczę z Domenem Prevcem, którego da się pokonać. Powinienem to zrobić. No i to też jest dość krótki skok, ale lepszy niż w konkursie na pewno. W pierwszej serii, w kwalifikacjach, o to. sto dwa metry, żeby utrzymać dziesiątkę. Ale skoczyć tak jak w drugiej serii wtedy. A ja nie zaskakuję chyba do tej czerwonej linii, na szczęście zaskakuję. I kończę czwarty i w klasyfikacji generalnej też jestem czwarty, ale nie mam dużej straty. Gonimy ich. Pragelato. Musi się udać. sto trzydzieści osiem i pół metra, ale wiatr pod narty.
Niezły skok, mi, tak mi się wydaje, no dziesiątka kwalifikacyjna jest, także na luzie. To to akurat było moim obowiązkiem. sto dwadzieścia osiem metrów Jewgenij Klimow skacze, to jest bardzo dobry skok. Podejrzenie dobre jak na tego skoczka. Ale ja skaczę kapitalnie! Ja skaczę wybitnie, to jest ten skok, którego ode mnie oczekiwano. Ja wiem, po co przyjechałem do Włoch. Co tu się dzieje? To jest zasłużone zwycięstwo i to jest zasłużone prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Drugi konkurs w Pragel to absolutnie fantastyczny. Nie jestem w stanie powiedzieć ani słowa po tym, co tutaj się wydarzyło. No po prostu brońmy tego topu. Jak na razie wracam ze złotym medalem, ale no tego medalu też trzeba bronić. Jeszcze mamy trzy konkursy, z czego jeszcze mamut, a mamut to jest ciężka skocznia, ten akurat. Nie umiem na tym skakać. Gdyby tym mamutem był Oberstdorf, to bym był pewien więc swojego złota. Ale problem jest taki, że Oberstdorf nie leży we Włoszech. Więc go tu nie mogło być. Ale ja w tej pierwszej serii zrobiłem swoje. Zrobiłem to, co było ode mnie wymagane. I tak jak mówię, pomimo nieudanego pierwszego konkursu w Val di Fiemme, dobrze wyglądało to w Pragel, ale no tutaj trzeba się skupić teraz. Polacy skaczą dobrze, dwudziesty szósty jest Stękała, ósmy jest Kubacki, piąty jest... Ósmy jest Żyła, piąty jest Kubacki i, lider, i, i trzeci Stoch i ja na topie, na samym topie. Ale nie mam jakiejś wielkiej przewagi. A Farwo skacze daleko. Farwo to jest też mój wymyślony zawodnik. Niesamowity jest mój skoczek. Jest w absolutnie szczytowej formie na tej skoczni. Ja nigdy na tej skoczni nie byłem mocny. Dziś jestem. W drugiej serii też trzeba się ogromnie skupić.
Przegrywam z Granerudem i tracę do niego dziewięć punkt dziewięć dziewięćdziesiątych. Został nam jeden konkurs. Kubacki wskoczył na podium, spadł Stoch. Stejkała wskoczył na siedemnaste miejsce. Muszę, muszę zostać mistrzem olimpijskim w skokach narciarskich. Trzeba pokonać Halvora Egnera Graneruda. Zszedł już śnieg z tej skoczni. Kwalifikacje kończę piąty, Granerud nie wygrywa. A Aschenwald skacze dwieście czternaście. Jest, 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 jest. Pokonałem go. Nie będzie Halvora Egnera Graneruda w drugiej serii, czyli chyba możemy już powiedzieć sobie jasno, kto stanie na najwyższym stopniu podium w tegorocznym turnieju Igrzysk Olimpijskich. Miał tu udowodnić Granerud, że jest ode mnie lepszy, a tymczasem dzięki temu konkursowi spadł. Niestety nie udało się Polakowi żadnemu utrzymać podium poza mną, ale cieszę się z sukcesu mojego skoczka. Mamy drugie złoto olimpijskie już na tych igrzyskach. Drużynowo, indywidualnie, ależ kapitalnie tutaj mi się skacze we Włoszech. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, cześć!